ANOTHER day, another way for me to open up to you. Kochani moi, dzisiaj będzie o słówku ANOTHER oraz OTHER, ponieważ pyta o to Monika. ANOTHER to jeden, kolejny, inny i jak sama nazwa wskazuje, dotyczy czegoś, co jest pojedyncze i co można policzyć. ANOTHER day, inny dzień lub też kolejny dzień. ANOTHER way, inny sposób, kolejny sposób, droga, aby coś zrobić. Natomiast słówko OTHER będzie w zasadzie tym samym, ale w odniesieniu do grupy, czyli do liczby mnogiej lub do czegoś, co jest niepoliczalne. Na przykład OTHER days, inne dni, OTHER ways, inne sposoby, OTHER information, inna informacja, ponieważ ona jest niepoliczalna. Pozdrawiam!